Cześć, dzień dobry, Michał z tej strony. Michał na szlaku, w końcu na szlaku, nareszcie trafiła się fenomenalna pogoda, jak można zauważyć, więc postanowiłem ten dzień wykorzystać i wybrać się na spacer i zabrać Was ze sobą, żeby pokazać Wam bardzo ciekawe miejsce. Jestem w Irlandii Północnej, niedaleko miasta Enniskillen. Obok znajduje się naprawdę sporo ciekawych miejsc do zobaczenia, ale moim celem będzie bardzo ciekawy las i przede wszystkim klify Magho, klify Magho, z których widok jest fenomenalny. Tak naprawdę te klify znajdują się tuż za tymi drzewami, natomiast skorzystam z mapy, aby Wam pokazać, o co chodzi, ponieważ oryginalny wjazd do tego miejsca znajduje się, do tego parku całego znajduje się tutaj i tą pomarańczową drogą możecie sobie objechać cały park, przy okazji zahaczając o różne miejsca widokowe. Można sobie podjechać w dany fragment i po prostu stanąć tam samochodem, przejść sobie, czy po prostu zwiedzić tylko punkty widokowe, co jest również spoko. Natomiast ja przyjechałem z tej strony i dla mnie podróż do tego punktu, a następnie do parkingu, do którego za chwilę dotrzemy, trwałaby jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut jazdy samochodem, więc dla mnie to troszkę bez sensu, żeby ten czas spędzać w samochodzie, więc postanowiłem zatrzymać się tutaj, przy tym parkingu. Będzie oczywiście w linku pod filmem y, miejsce tego parkingu oznaczone i skorzystać, powiedzmy, powie, powiedzmy ze skrótu i po prostu podejść jakieś dwieście metrów w górę pod ten klif, jest tutaj taka ścieżka i dotrzeć, dotrzeć właśnie do tego parkingu, z którego pierwotnie i tak bym wyruszył, tak więc, tak więc jest spoko, jest taka opcja. Natomiast no, będzie to kawałeczek pod górę, jest tu bardzo stromo. Podobno, nie byłem, z tej strony jeszcze nie podchodziłem, jest tu bardzo stromo, więc jeśli ktoś nie czuje się na siłach, nie ma takiej ochoty, no to oczywiście może pojechać oryginalną drogą i wtedy sobie któreś z tych tutaj miejsc zobaczyć. I to tyle. Jeszcze jedna uwaga, parking, właśnie, bym zapomniał, parking jest niewielki, natomiast z tego co wiem jest rzadko oblegany przez to, że właśnie to podejście wiele osób odstrasza. Ten budyneczek za mną, no to oczywiście jest toaleta, jest otwarta, jest czysta, jest tam bieżąca woda. W Irlandii Północnej można pić wodę z kranu, tak więc nie ma, nie ma żadnych problemów. A ja powoli co? No ruszam przed siebie. Nie ma co marnować tego pięknego dnia. Park ten również, ten las jest wpisany w dziedzictwo narodowe UNESCO, tak więc jest to w ogóle geopark. Tak więc można sobie tutaj wyczytać, naturalnie jest to wszystko zamazane wodą, natomiast jeśli ktoś się tym interesuje, to może sobie tutaj znaleźć dużo ciekawych informacji, dużo ciekawych miejsc na temat powstania tego miejsca, na temat co, co się w nim tak dokładnie znajduje. Więc tutaj nie ma z tym najmniejszych problemów. A ja idę przed siebie.
Dotarłem na górę, nie dziwię się, że parking na dole nie jest zawsze oblegany, ponieważ droga na górę zajęła mi jakieś piętnaście minut. Nie będę ukrywał, że ciepło mi się zrobiło, natomiast jeśli ktoś, ktoś chodzi, chodzi po górach, no to raczej nie będzie dla niego to żadnym wyzwaniem. Natomiast dotarłem właśnie do parkingu, który znajduje się na samej górze. Jak możecie zauważyć, poza jednym vanem tutaj jeszcze nikogo nie ma, ale w porze obiadowej zrobi się tutaj naprawdę tłoczno, ponieważ bardzo popularne miejsce, szczególnie jeśli chodzi o taką pogodę. Natomiast ja, korzystając z okazji, że nie ma tutaj nikogo, to przejdziemy się do końca tego klifu. Ta ścieżka nie jest długa, ale to jest dopiero początek mojej podróży. Sorry, stałem pod słońce. I tak, yy, za nami jeszcze możecie zobaczyć, tu był kiedyś piękny las. Tu były kiedyś naprawdę drzewa. Jeszcze na Google Maps się znajdują. Niestety dwa lata temu zostało to z jakiegoś powodu wszystko wycięte, tak więc została taka pustynia i pozostałości, pozostałości po tym. Naj, najprawdopodobniej będzie coś od nowa zasadzone, no bo tutaj raczej takie rzeczy nie, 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 takich rzeczy nie zostawia się samych w sobie, choć nie sprawdzałem tego, nie mam pewności. Idąc wzdłuż tej ścieżki przy klifie, widoki są naprawdę imponujące. Są mapki z różnymi opisami, na co aktualnie patrzycie, ponieważ no nie każdy się tak orientuje w terenie, a jako taka ciekawostka jest spoko. Dużo stąd widać, Irlandia nie jest wysokim, nie jest wysokim krajem, szczególnie Irlandia Północna nie jest wysokim krajem, dzięki czemu jeśli wejdziecie na coś wyższego w okolicy, to możecie przy dobrej pogodzie, taką jak mamy dziś, naprawdę sporo zobaczyć. Widać stąd Slieve League, czyli najwyższy, najwyższy klif, jaki znajduje się w Europie. Jeśli ktoś jest ciekaw, jak wygląda spacer po tamtym klifie, jak to wygląda z samej góry i jak się wchodzi tam, gdzie już się kończy oficjalna ścieżka, no to film jest na kanale, serdecznie zapraszam. Natomiast y, jestem tu dość wcześnie rano, jest tutaj cisza, nie ma nikogo, tylko ja się tutaj drę do kamery. <laughs> Raczej nikomu dzisiaj to nie przeszkadza. Y, widok naprawdę, naprawdę obłędny. Y, dojdziemy do końca, już widzę, że widać, y, widać Ben Bulben, też bardzo ciekawa góra, bardzo y, z różnymi ciekawymi miejscami, jeśli ktoś jest ciekaw i jak to wygląda, film również jest na kanale, natomiast jeśli ktoś jest w tym miejscu, to Ben Bulben, tak jak i Slieve League, musi na pewno zobaczyć, musi przyjechać i się przejść, ponieważ naprawdę warto, jest co oglądać, jest gdzie chodzić, a w taką pogodę Irlandia to błyszczy i nie ma się czego wstydzić. Tylko <laughs> warunek musi być pogoda, jak w tym roku było to maksymalnie chyba dwa, trzy może takie całe słoneczne dni. Ja nie mówię o słonecznych porankach, gdzie rano świeci słońce, a następnie przez resztę dnia pada, bo tak, bo takie można odnieść czasami, jak wrzucam zdjęcia, wrażenie, że kurde, przecież tam cały czas ładnie, a ty tak, Michał, ciągle narzekasz na ten deszcz, na ten deszcz. Nie, <laughs> ten deszcz jest, tego deszczu najczęściej nie ma rano, a potem przez resztę dnia po prostu leje. Dobrze, ale to jest program o pogodzie, tylko o zwiedzaniu ciekawego miejsca.
Chyba nazwałem Slieve League najwyższym klifem w Europie. Nie, nie jest najwyższym w Europie, już prostuję. Slieve League jest najwyższym w Irlandii na tej głównej wyspie. Natomiast naj-, najwyższym klifem w Irlandii to jest ten znajdujący się na Achill Island. Też jest film, jak ktoś jest ciekaw, no to Jezu, dobra, za dużo tego polecania dzisiaj. Dobra, dotarłem na koniec, na koniec tej ścieżki, to jest dokładnie kilka, kil-, kilka minut marszu od tego parkingu. Jest tutaj taki punkt widokowy z ławeczką, jest płotek. Yy, naprawdę fajne miejsce do, do podziwiania tych widoków, naprawdę fajne miejsce takie, żeby się zrelaksować, szczególnie rano, kiedy nikogo nie ma. Yy, dlatego ja sobie też pos-, po-, postanowiłem, że sobie tutaj chwilkę posiedzę i popodziwiam ten przepiękny widok i porelaksuję się, póki, póki jestem sam. Za chwilkę może, e, rozstawię drona, to sobie zobaczymy, jak to wszystko ładnie z góry wygląda. A następnie ruszę dalej. E, jest tu ścieżka, kiedyś ją widziałem, jest ona dalej. Nie wygląda, nie wygląda zbyt obiecująco. Mam nadzieję, że jest w miarę sucha. Co prawda od dwóch dni nie pada, wcześniej lało naprawdę, naprawdę sporo i być może gdzieś wbije się w jakieś bagno, ale <laughs> myślę, że będzie to jakaś przygoda i, i ko-, kolejna, kolejna jakaś, jakąś lekcję wyciągnę. Nic dziwnego, że nie jest to już oficjalna ścieżka, ponieważ już nie jest. Jest zaniedbana, jest cała zalana. Y, Po takich ulewach, o idę w wodzie, w sumie to już mi niewiele zależy, bo już dwa razy wpadłem w błoto po-, powyżej kostek, tak więc już, już mam wodę w butach. <laughs> Już nie było sensu wracać, natomiast nie polecam. Chyba że naprawdę będzie kilka, kilka takich suchych dni, dzięki którym będziecie mogli tu przejść. Y, Ta woda trochę stąd może spłynie. Y, W taki dzień jak dziś, no po tych wszystkich ulewach, dwa dni słońca, to dwa dni bez opadów deszczu to jest stanowczo za mało. Y, Do tego warto mieć długie spodnie. Ja mam krótkie i ja już tego bardzo żałuję. Mam całe porysowane, porysowane nogi od krzaków, od wystających gałęzi, gdzieś tam pozostałości po jakichś schodach ze starego szlaku zostały, tak więc no nie jest to najprzyjemniejsza forma, forma podróżowania, choć ja wam powiem, że klimacik tutaj miejscami jest naprawdę fajny, podoba mi się. Jesteśmy właśnie na takim, już się poprawia ta ścieżka, zaraz dochodzimy do jeziorka, do którego i tak byśmy doszli idąc drogą prosto, prosto z tamtego parkingu, po prostu jest tutaj troszkę inaczej. Natomiast klimacik Klimacik naprawdę, naprawdę fajny. Tu jest taki, taki las, taki stary las, on jest cały takim mchem porośnięty. Te drzewa. Przez niego się nie da przejść w ogóle. Często taki spotykany, gdzie początek jest jeszcze w miarę, a dalej te gałęzie są tak już te gęste, te drzewa są tak gęsto obok siebie, te gałęzie są tak blisko siebie, że nie ma szans na jakikolwiek, na jakikolwiek spacer i przejście się przez ten, przez, przez ten las, jakby chciało sobie, jakby chciał sobie człowiek skrócić drogę. Ale klimacik, patrzcie, tutaj jest elegancki. Nie? Klimacik, klimacik fajny. Natomiast wyjdę, bo jest tam dalej mokro. Wszystko fajnie, dotarłem do jeziorka, tylko o ile się orientuję, to powinienem wyjść. <laughs> A jestem z drugiej strony, ale skoro już tu jestem, to postanowiłem, że spróbuję je obejść z tej strony. Zobaczymy, dokąd mnie ta droga zaprowadzi. Kieruję się tym, że są tu jednak jakieś wydeptane ślady, być może przychodzą tu ludzie łowić ryby, to z pewnością, ale też widzę, że ze starej ścieżki pod tą warstwą liści, pod tą warstwą trawy wystaje jeszcze resztki takiej, takiej gumowej siatki, czyli ten szlak kiedyś tędy prowadził. Stare ławki, stare ławki jeszcze po drodze można napotkać, ale to nie, nie przeszkadza. Dzień mam, mam tylko, o, zaplanowałem sobie, że sobie obejdę to miejsce, ale jak to zrobię, tego nie planowałem. Więc każde nowe miejsce, które zobaczę, to z pewnością, z pewnością jest jakaś przygoda. Prowadzi mnie ta ścieżka w las. No ciekawe. Ciekawe, co dalej z tego wyjdzie. No to <laughs> w, drugim, w drugą stronę idziemy. Jest tak grząsko, że nie idzie iść. Próbowałem jeszcze znaleźć tam dookoła jakieś takie miejsce, żeby można chociaż było stopę postawić, ale nie ma szans. Wszędzie się zapadam. No więc dobra, spróbujemy, spróbujemy z drugiej strony. Wróciłem. <laughs> Znowu na klifie. Niestety ścieżka jest w, tak, w takim stanie, że nie da rady przejść. Próbowałem znaleźć drogę, żeby sobie jakoś tam na spokojnie obejść to jezioro. Niestety ani w prawo, ani w lewo. Nie było takiej możliwości. Cały czas gdzieś tam się zatapiałem w tym błocie. Przyznałem, że to jest bez sensu. Po prostu przemoczę buty i dopiero będzie. A tym bardziej też nie wiem, jak dalej będzie ta ścieżka wyglądała. Mówię, dobra, to kilkaset metrów zmarnowanych marszu, no ale nie szkodzi. Wróciłem tutaj, na szczęście <laughs> tu jest fajnie i, i sucho, i twardo, i się bardzo miło idzie. I spoko, idziemy oficjalnie, wrócimy, wrócę tylko kawałeczek tutaj właśnie z tego, z końcówki tego klifu na ten parking. Już teraz będę się y, trzymał oficjalnego szlaku, tak więc miałem jeszcze jedno miejsce tam zaplanowane, żeby sobie drogę skrócić. Może nie tyle skrócić, ale chciałem tam zobaczyć, co jest, ale to też Jest ścieżka tego typu, więc już nie będę dzisiaj kombinował. Chodź, to się jeszcze okaże. O, <laughs> to jest miejsce, w którym powinniśmy wyjść, a tam znajduje się właśnie jeziorko, a tam jest ten las gdzieś tam po środku ekranu. W środku tam teraz go widać i to właśnie pod tym lasem szedłem i spodziewałem się, że właśnie wyjdę z tej strony, natomiast no, nie udało się. Dotarłem do punktu, do którego chciałem dotrzeć. Od jakiegoś czasu sobie już tutaj siedzę i miło spędzam czas. Plus tam ponagrywałem sobie różne rzeczy. Jest to jeden z takich niewielkich pomostów. Dookoła jeziorka znajduje się ich kilka, kilkanaście. Nie wiem, nigdy ich nie policzyłem, ale musicie przyznać, że warunki są niesamowite. Widoczek, widoczek nieziemski, ludzi naprawdę mało. Już byłem tutaj dwukrotnie kiedyś, nie było w ogóle ludzi, tym razem miejsce, na którym chciałem się sobie usiąść, to to jest taki betonowy zjazd, żeby ludzie mogli sobie łódki sprowadzać do tego jeziora. Jak mogliście gdzieś tam zobaczyć, no jedna taka łódka pływa, przyjechała rodzina, więc nie chciałem sobie tam siedzieć z boku i przyszedłem sobie właśnie na taki pomost. Ale miejscówka jest pierwsza klasa, podoba mi się. W międzyczasie no, zjadłem obiad, no obiad to dużo powiedziane, to od jakiegoś czasu właśnie sobie też testuję jedzenie w proszku, ponieważ wiem, brzmi strasznie, ale nawet niezłe. Ale szykuję się do naprawdę dużego wyjazdu i będzie to bardzo przydatne mi podczas całodniowych marszów. Natomiast na chwilę obecną już posiedziałem, już odpocząłem, gotowy do, gotowy do kolejnego spaceru. W tym momencie ponad osiem kilometrów marszu w jedną stronę było, tak więc spoko. Będę wracał, częściowo będę wracał tą samą drogą, częściowo będę szedł tymi samymi ścieżkami, natomiast w jednym miejscu odbiję, bo chcę coś zobaczyć i <laughs> pokażę wam coś naprawdę ciekawego. I tyle. Dobra, tyle, tyle z aktualizacji w obecnym miejscu. Nie ma tutaj dłużej tego co przedłużać. Ja się powoli zbieram, choć z bólem serca, bo jakby tu było cieplej, <laughs> chociaż ta woda miała z piętnaście stopni, to chyba wskoczył. Ale na chwilę obecną tutaj jest chyba ze trzy, tak więc daleko, daleko bym ani nie upłynął, ani nie zamaszerował po takiej kąpieli, tak więc yy, dobra, lecę dalej. Ścieżka, którą zszedłem z parkingu przy klifach, w ogóle z klifów, no to tędy szedłem właśnie na to takie fantastyczne jezioro. Tam jest jeszcze jedno kawałek dalej, wcześniej o nim nie wspomniałem, ale już nie podchodziłem do niego. Natomiast ja idę w tym momencie trzecią drogą, która została, aby dojść do miejsca, właśnie, które chcę wam pokazać, które zobaczycie już za momencik. Natomiast idąc, wracając w tę stronę, nadrabiacie niewiele, niewiele koło kilometra, tak więc nie robi to wielkiej różnicy, a miejsce jest dość, dość ciekawe, więc myślę, że powinno się spodobać. <laughs> Parking, który jest zupełnie opustoszały. E, idziemy do miejsca zwanego Old Man's Head. <laughs> Jeśli ktoś się już domyśla, tak, będzie to głowa starszego pana, starszego człowieka. Bardziej złudzenie, które można zobaczyć na skale, ale za chwilkę je zobaczycie. Taka, nie, taka ciekawostka. Nie mogę do Was mówić, kiedy mam okulary założone, bo za każdym razem jak podnoszę głowę do góry, to się przyciemniają i nic nie widzę. Jesteśmy w miejscu, to jest kolejny też również punkt widokowy. Jak ten, jak i wiele innych posiada swoje ławeczki, takie jak te, gdzie można przyjechać, zatrzymać się na piknik. Ogólnie kla-, klas-, standard, standard w tym miejscu. Poniżej jest kolejne jezioro, yy, fajne. Natomiast ja do niego się już nie udam, ponieważ yy, już mam postanowione, że będę wracał z powro-, z powrotem na górę. Przeszedłem do tej pory jedenaście kilometrów. Nie jest źle, ładny wynik. Yy, to nie jest tak, że nie chciałem, po prostu yy, dzisiejsza pogoda nawet sugerowała wyjazd w góry, gdzie od rana do, do, do nocy miałem iść, miałem taki ambitny plan. Natomiast jak już Wam gdzieś tam wcześniej wspominałem, za niedługo wyjeżdżam, niecałe dwa tygodnie, tak więc taki całodniowy wypad, yy, powiedzmy, na którym dostanę w kość, bardzo zaburzy moje treningi. Zostały mi dwa tygodnie treningów i tam, gdzie jadę, chciałbym być bardzo przygotowany, <laughs> więc nie mogę pozwolić na to, że, że odpuszczę jakieś treningi, ponieważ na, na chwilę obecną są one dla mnie najważniejsze. I wracając od tej dość ciekawej formacji skalnej, można w sumie wrócić na tą drogę tutaj, cofnąć się kawałeczek i, prze-, i skręcić w prawo i iść do góry, bądź też drogą asfaltową, tak jak ja teraz, podążać, podążać do góry, gdzie dotrze się w, w końcu właśnie do, do tego parkingu na samym klifie. Jak na niedzielę, jak na taką pogodę, jak na kraj, w którym od początku roku było może trzy dni słońca, strasznie pusto. <laughs> Mnie to cieszy, mnie to bawi, fajnie jest. Kilka osób dosłownie spotkałem, kilka samochodów mnie minęło, choć teraz idąc tą asfaltową drogą, kilka samochodów mnie minęło właśnie na tych bocznych, takich nie, utwardzonych drogach, ale nie asfaltowych. Natomiast na tej drodze tutaj spodziewam się, że będzie dużo więcej samochodów, bo gdzieś tam z daleka widziałem, że na parkingu tych samochodów u góry już stoi i co chwilę też gdzieś tam w oddali słyszę, coś przejeżdża, tak więc najprawdopodobniej ludzi trochę jest, ale jeśli chodzi o takie chodzenie, chodzenie, to bajka, nie ma nikogo i bardzo fajnie się idzie właśnie w takich warunkach. Niesamowicie, niesamowicie.
Wow, nieźle. Ostatnie huragany i, i silny wiatr w Irlandii przyniósł, przyniósł sporo strat. Jak widać na za, załączonym obrazku. Niektóre z tych drzew są naprawdę wielkie, a jednak, a jednak potrafiło je wyrwać <laughs> z korzeniami. Niesamowite. Ale tu musiało wiać, nie? Ale tu musiało dawać. Ale zniszczone wszystko. O, ładnie. A więc dzięki, dzięki. A więc wróciłem do punktu, z którego rozpocząłem moją dzisiejszą wędrówkę, czyli do tablicy informacyjnej. Słuchajcie, to był bardzo fajny dzień, mi się bardzo podobało. Przeszedłem prawie piętnaście kilometrów. Nieźle jak na taki, na taki spacerek zajęło mi to pięć godzin, więc przewyższeń nie było za dużo. Jedyn, jedyną trudnością to było po prostu wejście, wejście tutaj zaraz na ten klif, gdzie jest naprawdę sporo schodów. No i oczywiście zejście również wymagało <laughs> zejścia po tych schodów, ale już w, w, w przeciwnym kierunku. Moja, skoro jesteśmy przy mapie, to Wam pokażę. Moja ścieżka wyglądała w ten sposób, że tu było wejście na klif, następnie tutaj. Tu próbowałem przejść, ale się nie udało, więc się cofnąłem i następnie tą drogą podążałem aż tędy do tego jeziorka. Następnie był powrót tu do punktu numer sześć, gdzie mogliśmy spojrzeć na twarz tą, którą mogliście zobaczyć w skale, a następnie tą ścieżką wracałem z powrotem na samą górę do klifów. Było już tam naprawdę sporo osób, więc nie było nawet jak nagrywać, ludzie chodzili w to i z powrotem, tak więc posiedziałem chwilę, odpocząłem i następnie zszedłem sobie z klifów i jestem z powrotem w tym samym miejscu. Co tu mogę jeszcze z dzisiejszego dnia powiedzieć? U góry sporo osób, tak mówię, siedziało różnego typu <clears throat> ludzie, grille palili, takie różne rzeczy, tak więc jedzenie w proszku jest spoko, ale zapach grilla potrafi <laughs> złapać najtwardszych. Poza tym widoczki fajne, dzisiejszy dzień no to i elegancki, tak więc i ta zieleń fajnie wyglądała na tle tego niebieskiego nieba, gdzieś tam wchodziłem w las, no to gra światła i cienia robiła swoje, a przez, przez to y, wszystkie te widoki były podbijane. W wielu miejscach, no jak musicie zobaczyć, też nie, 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 nieciekawie to wygląda, masa powycinanych drzew, y, leżą takie suche konary, nikt, nikt z tym nic nie robi na razie. Nie wiem czemu, część lasu jest naprawdę ładna. W kilku miejscach widziałem, że są już nowe sadzone, tak więc tak średnio. Część też jest bardzo połamana.
Wygląda to też nie najlepiej gdzieś po tych huraganach, które przez, przez zimę gnębiły Irlandię, gdzieś tam po tych wichurach ostatnich, jak widać, się ruch zrobił na drodze i widać, może usiądę, to będzie mniej słychać tutaj za tą ścianką. Tak więc, ale tak poza tym to wygląda to fajnie. Parking, jedno auto było i to nawet nikt nie był u góry, tylko tu był jakiś gość z psem, po prostu wyszedł z tamtej strony, gdzieś tam koło tego jeziora dużego, jeziora Erne pewnie chodził i stamtąd wyszedł, więc jak widać niewiele osób się, się, się rzuca na to podejście, a szkoda, bo wejście jest trochę wymagające, ale jest fajne, mi się podobało, fajne widoczki. No i to, że jesteście sami, to naprawdę podbija. To, to, to samo to, że przyjechałem wcześniej, no i gdzieś tam po tych drogach, których chodziłem, też wiele osób nie widywałem, natomiast tutaj, tutaj już było naprawdę fajnie, tutaj nawet jak już doszedłem na ten klif, było sporo osób, ale zdecydowałem się już schodzić w dół, no to nie spotkałem nikogo i taki, taki spokojny spacerek, gdzie tutaj idąc, idąc, idąc tym klifem nie słyszy się nic, idzie się tymi, pod tymi drzewami, nie słyszy się absolutnie nic poza tam y, ćwierkającymi ptakami czy szumem wiatru. Poza tym naprawdę fajnie. I to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że kiedyś będąc tutaj skorzystacie i przyjedziecie zobaczyć. A ja dziękuję standardowo, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, hej!